Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Gtul i nawet nie jestem sam. Jest ze mną Maska
Dzień dobry.
i Patryk. No, jesteśmy w Hearts of Iron 4, czyli w grze, którą część na pewno was zna, w której chodzi o to, żeby po prostu mieć ładne granice.
Tak jest.
Ja wcielam się na przykład w Imperium Osmańskie. Tak.
A ja gram kacapami.
Czyli tymi typami, zaraz wam znajdę mapę graczy.
Ja sobie tutaj idę
No, tutaj jest. Chyba to jest.
arystokrację. Żeby cara utrzymać.
O Jezu, dobra, chyba wam nie znajdę. Tak. Jeszcze nie, bo muszę sobie badania wybrać i wszystko, szczerze mówiąc. No, podstawowa budowa, elektronika.
O, ja mam marionetkę jedną. Jest to najbardziej memiczne państwo.
<laughs> Nie uwierzycie co.
Blok.
Wiecie, co mam bardzo zabawnego? Mam dwie linie samolotów i jedną broni tylko. Nic żadnej artylerii nie mam, ani nic. Albo ja nawet nie ma artylerii wybadanej.
A ja tutaj.
Możemy odpauzowywać chyba, tak sądzę. Na trójce spokojnie, albo na czwórce najlepiej.
No.
Ja bym na czwórkę dał.
Wysyłam.
Żeby pauz było jak najmniej, szczerze mówiąc.
Armię robię.
Ale tu jakieś flagi mogę zmienić w ogóle.
Ja też.
O Jezu, mam minus 20 tysięcy broni.
O, ja zmieniłem flagę akurat na przykład. Taką.
Nie wiem, mi się podoba moja flaga. No i
I też?
naszym celem w sumie będzie podbicie Francji.
Na Adolfa. No i obalenie porządku francuskiego.
No tak. No a Francja jest najlepsza na świecie. O!
Na wschodzie też nic.
Join the League of Nations.
Ale mam.
Mogę dołączyć do Ligi Narodów.
No, możesz.
No chyba sobie dołączę. Tak sądzę, co mi to daje. Improve Relation Cost Democratic Drift. Nie, bo to będę demokratyczny, a ja nie chcę iść w demokrację.
Kurde, Kaukaz nie mogę potem.
Jednak refuse zrobię. No ja uderzę na początku w Persję, żeby tam zdobyć, potem są surowce.
Dołączamy.
Ja nie dołączyłem, bo to jest dla demokratów, tam masz, że Democratic Drift.
No, ja też.
Nie dołączaj. No właśnie, to jest poparcie dla demokratów, a ja nie idę, więc...
200 dni będzie trwało aż to. Ten cel wojenny.
A, co mi zapytał?
Chyba idę w komunistów. No muszę, tak mi się jakoś kliknęło.
<laughs> No, tak się kliknę.
Bo albo w demokratów mogłem iść, albo w komunistów, czy tam radykal to się nazywa tutaj.
Idź arystokrację.
No poszedłem, ale chodzi, że miałem event. To będzie na filmie pokazane, jak się zastanawiałem, w co iść. Ale mi monarchizm też rośnie, widzę. Kiedy ten cel mi się zrobi? 37.
Ale tobie może wojna domowa.
Raczej mi nie wyjdzie wojna domowa, bo miał...
No.
Aha, temu, masce.
A
A ja komunistów. Bo jednak boję się ich, mają prawie 50.
Ja
ja też powiem.
Albo se pójdę w faktorię cywilne.
Możecie napisać w komentarzach, czy chcecie montowane, czy jakieś krótkie odcinki, czy takie niemontowane wcale chcecie obejrzeć. Myślę, że pewnie będzie to jest przywitanie tego odcinka, więc będę od razu nagrał ciąg. Więc piszcie w komentarzach.
No i kanał Maski będziecie tam mieli w prawym górnym rogu, jak będę pamiętał przypiąć.
Kula
A ja niedługo będę miał cel na Najd.
Szpieg 61% już tutaj obejmuje całą Skandynawię. Skandynawię, Szwecję. Teraz mają tam 30.
Pierwsza wojna wybuchła już. Imperialistyczne Imperium Austriackie zaatakowało biedne królestwo Chorwacji.
Jeszcze ich nie zaatakowałem.
Dobra, ostatni cel robimy z drzewka przemysłowego, a potem pójdziemy znowu w ideologię.
A ja zrobiłem odwrotnie.
Dobra, odpauzujmy grę, bo ja zaraz będę miał cel wojenny.
No bo temu.
Co się stało?
Zobaczę, jak tam autonomia. Znaczy się nie autonomia, tylko manage.
Justek.
Co?
Justek. Chodź.
Co, wódki chcesz?
Chodź mnie tu pomóż.
Znaczy wiesz, ile oni mają dywizji?
Nie chodzi o to. Pytanie jest
Odpauzujmy grę, bo ja zaraz wypowiem wojnę, będzie od razu tak szybko, żeby u mnie coś się działo.
Dobra, do Triestu płyńcie.
To ja potrzebuję obstawić front.
Dobra, nie denerwuj się. Ile płynie? 48 dywizji.
No dobra, bo ja potrzebuję po prostu tam skąd. Zrobić.
A z Węgrami?
Z Węgrami tego zrobię, bo...
Tylko wiesz, jak dzielimy granice. Na wpływy niemieckie, jak to było w zaborach. Na wpływy niemieckie i wiesz, pruskie, jak to było.
Dobra.
Kolorowo.
Jest już cel wojenny sent.
Sam...
Trochę będą brzydkie granice na początku, ale niech będzie.
Musisz teraz do Francji zaprosić. To mam. Nie.
Czekaj. Otoman.
Co jest?
No wysłałem ci coś.
Tak, ale przypadkiem mnie nie wołajcie do wojny.
Dobra, nie, to nie wołaj nas do wojny.
No wy też mnie nie wołajcie, bo mam własne problemy. Problemy Nadżdu. <laughs> Czyli wielkie problemy.
Blok rosyjski się powiększa.
Nie wołajcie mnie do wojny tymczasem.
Tak, ja widzę to ogłoszenie, bo...
Może tak Rumunię zachęcić do dołączenia.
A możesz?
No właśnie, bym musiał poprawić z nimi relacje.
To popraw z nimi relacje. Bo się wbiją.
Od tylca.
Od tylca.
Tylko że właśnie Besarabię i tak to bym wywaliło, ja Besarabię bierę.
Tak? O. Ile mógł
<laughs> Ach, ten kaszel koronawirusowy.
Gdzie są twoje wojska?
Moje? Czekaj.
Twoje wojska przechodzą przez cały środek Rosji. Co one robią?
Robią breakdance. A jedno wojsko płynie z Syberii sobie wyobraź.
No było.
Więc nie wiem, czy dadzą radę dopłynąć.
Trzeba było przez Konstantynopol. A dobra, tam jest mur, tak.
A ja okrążyłem wojska Nadżdu.
Gratulacje.
Jestem z siebie zadowolony.
Dobra, czekaj, ja zrobię tak. Nie, nie idź do Triestu, tylko na początku do Sewastopola.
Czyli to jest Sewastopol. Albo wyślij mi moją armię, jeśli będziesz.
Dobra, czekaj, wyślę ci tę armię.
Sądzę już w tym momencie jest odpowiedni moment na zakończenie tutaj odcinka. Słychać mnie, halo?
To tak, słychać?
Odpowiedni moment na koniec tego odcinka jest.
Tak jest.
No, trochę trwa tam 20 parę minut ponad.
No.
Wyślę
Tak.
Tak jest. O ile oczywiście będzie wszystko dobrze z naszą regularnością.
Tak, koronawirus będzie dalej się rozwijał.
Dobra.
<laughs> Dobra. To tam zostawiajcie jakieś łapki w górę i te inne wszystkie. I
No i u mnie też oczywiście.
no, miłego dnia, żeby nam się powodziło. Cześć i pa!
Tak.